I co robimy? Jedziemy do Oławy na rajd Koguta i ledwo tyle co z Bochni wyjechaliśmy, to już nam się zaczęło coś tłuc. A wziąłem się po roku czasu w końcu za tylne hamulce, bo ich nie było i obstawiamy tak, że jedna śruba została podmieniona, jest za długa i nam trze. To jest to. Kurwa. Próba, co będzie teraz? Dalej ociera. Pierdzielić to, wyczyść. Z ciekawszych rzeczy to wydech ostatnio przerdzewiał, jest wspawany inny, tylko tamte kolanka, co idą nad mostem, też były nieciekawe. To zrobiliśmy małą solucję i puściliśmy wydech dołem. I teraz jest problem taki, że jak się dźwiga samochód, to trzeba ściągać z wieszaka z tyłu. O, jeszcze się rdza sypie. Dobra, nie ma co, bo szkoda czasu, jedziemy dalej, będziemy patrzeć, co się dzieje po drodze, ewentualnie u chłopaków na miejscu weźmiemy kątówkę i troszkę jeszcze te śruby przyrównamy. Jedziemy dokładnie do chłopaków z teamu BadLookBoyz. No i na miejscu sprawdzimy jeszcze raz, co się z tym kołem takiego dzieje. Miejmy nadzieję, że dojedziemy już bez problemu. Minęliśmy już Katowice, Gliwice, dojeżdżamy do Bramek w kierunku Wrocławia. Tu już mamy troszkę przykorkowane, widać, że ludzie ruszają powoli na długi weekend. Bo przypominam, mamy dzisiaj 2 czerwiec, jutro Boże Ciało. Tak więc widzicie sami, co się zaczyna powoli dziać na drodze.
Właśnie zjeżdżamy z autostrady, zaraz zobaczymy, ile nas to będzie kosztowało. I po drodze mały problem, następny, mianowicie auto się zaczęło mi przegrzewać z powodów mi niewiadomych. No i nawet ESA, co tutaj mam, musiałem załączyć. Zaraz wam pokażę ten patent. Był problem taki, że upalało mi przełączniki, więc szybko, bez jakiegoś zbędnego kombinowania wstawiłem ESA. A więc ta przyjemność nas kosztowała 12 zł i 20 groszy i przejechaliśmy no, ponad 100 km. To nie jest tak źle. Hamulce jeszcze słychać z tyłu. Za 4 minuty będziemy na miejscu. To sprawdzimy, co to się tam dzieje z nimi. No i dotarliśmy do celu i gościmy u Michała,
Cześć wszystkim.
który zaraz nam opowie o swojej Skodzie. W ogóle Michała możecie kojarzyć z Instagrama pod nazwą BadLookBoyz, tak więc zapraszam na jego stronę. Zobaczycie, bo on też ma parę ciekawych pojazdów. A teraz przechodzimy do jego Skody.
Skodę kupiłem dosłownie jakieś 2-3 miesiące temu, specjalnie na rajd Koguta i na Złombola w tym roku. Założenie było proste, budżetowa rajdówka. Chcieliśmy kupić coś do 1000 zł, no i padło na to. Znalazłem ją na wiosce od farmera, no i wygląda jak wygląda. Mechanicznie nic nie było robione, tak jak ją kupiłem, tak jedzie. Jedyne co zrobiłem, to ją troszeczkę upiększyłem. Pomalowałem felgi, dodałem troszeczkę naklejek i takie akcenty rajdowe.
A oprócz tej Skody masz jeszcze drugą, tak?
Tak, mam jeszcze drugą, ciutkę starszą, w tej starszej wersji. Ta Skoda w ogóle jest na wtrysku, więc troszeczkę mam łatwiej. No i oczywiście podtlenek gazu. Druga Skoda jest na gaźniku, tradycyjna. No i oprócz tego mam jeszcze dużego Fiata, którego próbuję złożyć.
A to też taka była śmieszna sytuacja, bo najpierw kupiłeś tamtą Skodę z gaźnikiem i później się...
Nie, najpierw była ta Skoda. Zobaczyłem rano, ogłoszenie padło, po południu po nią pojechałem. Na drugi dzień, nie wiem dlaczego, zajrzałem na OLX-a, zobaczyłem tą drugą Skodę, która była we Wrocławiu, więc niedaleko i od razu po nią pojechałem, więc dwie Skody w 2 dni. No i tak się złożyło.
Zaraz przejdziemy do drugiej Skody, a pokażemy teraz, jak wygląda pakiet startowy na rajd Koguta. Tu mamy jeszcze Tofika, który też jest zainteresowany <laughs> samochodami. No więc tak, każdy dostaje taką jakby rejestrację.
Tak, to jest rejestracja rajdu Koguta.
O, ciężko.
Wszystko jest ładnie złożone. Ja to ci przytrzymam.
Także nasz super szczęśliwy numer 69, bez skojarzeń.
<laughs> Tak, i w środku jest jeszcze pakiet naklejek, taki wlepek.
Aha, czyli mamy jeszcze takie mniejsze.
Tak.
Nie wiem, czy tutaj będzie widać, Grześku. Pod światło.
O, jeszcze są z drugiej strony.
Mhm. Dobra.
Tu mamy dwie takie same na każdą stronę.
Tu macie zadania, które trzeba wykonać na trasie. Trzeba wyciąć Poloneza. Tam jest jeszcze jedno autko.
Właśnie widzę, że tutaj się...
Tak, tu jest studnia rajdu Koguta, którą zasponsorowaliśmy w Kenii.
Dobra, trzymam.
No i to trzeba wyciąć, pokolorować, złożyć, zrobić zdjęcie pod odpowiednim postem na Facebooku i tam chyba 5 osób z największą ilością lajków dostanie nagrodę. Tutaj jest pocztówka, którą organizator prosi, żeby narysować swoją załogę, podpisać się życzenia i wysłać do Weny, do organizatorów z Zakopanego i też zostaną wylosowane nagrody.
Mhm. Mhm.
To są mapy odcinków specjalnych, które będą w sobotę. Jeden jest przez Słowację, a drugi jest w Polsce. I to jest nie jest obowiązkowe.
Mhm. I jeszcze mamy paszport uczestnika.
Tak, i tu mamy paszport uczestnika i w tym paszporcie są wszystkie informacje, jakie są zadania, jakie, no, trzeba tam pieczątki zbierać i tak dalej, i tak dalej.
Zobaczymy. No, czyli już wszystko wiemy, zagłębimy się.
Tak, wszystkie informacje są oczywiście na stronie Muzeum Motoryzacji w Oławie.
No, okej, to tym się zajmiemy później.
Tak.
A idziemy zaraz obejrzeć resztę samochodów.
To są od tej Skody niebieskiej. No, jak ją kupiłem, ja ją kupiłem od pierwszego właściciela. No i dziadziuś sobie po prostu je malował pędzlem. Było na nich kilka warstw różnych kolorów. Też bardzo fajna ciekawostka, to już rzadko się spotyka, że ma oznaczone wszystkie szyby, tak jak się kiedyś oznaczało. Wszystkie światła dookoła i no i wszystko jest oryginalne, więc chyba się udał zakup. Fiat wygląda jak wygląda. Chyba nie jest źle. To jest 91 rok, ostatnie wypusty. Przy nim nikt nie grzebał, jedynie co było przy nim jakby po domowemu, to kiedyś ktoś progi naprawiał. To jest bardzo ciekawa historia. To jest, wygląda jak pielucha tetrowa. Ja to wyciągnąłem spod wygłuszenia pod tylnią kanapą. Z tyłu jak jest miejsce na nogi pasażera. To było pod wygłuszeniem, pod wykładziną. Więc tak wyjechał z fabryki z taką szmatą, za przeproszeniem. I to właśnie pokazuje, jak w końcówce lat produkcji Fiata w zakładzie się pracowało. Ktoś to przejął, kontrolę jakości przeszło i tak sobie po prostu leżało, tak jak teraz, nie?
Chyba podłużnica, tak?
Tak, to jest podłużnica.
Kosztowała 1300 zł kiedyś.
<laughs> Kawałek metalu.
Tak jest. Oryginalna. W stanie jak widać. Mamy dwie po jednej, no jedną w każdą stronę. Tylko jeszcze czas znaleźć, żeby to poskładać. W tamtym roku pojechał do Mielna, spędził 2 tygodnie. Pozdrawiam Cię, Łukasz, bardzo serdecznie. I wrócił i nie było żadnych problemów. Jedyny problem Łukasz miał z tym, że bak paliwa przeciekał, więc mógł tylko tankować połowę. Tu wam chciałem pokazać dwie perełki, które dostałem od Łukasza. Pozdrawiam Cię drugi raz, Łukasz. Tu jest książka, katalog części zamiennych w 4 językach i tutaj są opisane wszystkie części katalogowe z dużego Fiata. Wszystko ładnie rozpisane z numerami katalogowymi. Piękna książka. Jest cały Fiat rozebrany po prostu na czynniki pierwsze. Fabryka samochodów osobowych, dział obsługi eksploatacyjnej. Druga to jest instrukcja napraw. I no to już jest taka bardziej spotykana książka, ale no w bardzo fajnym stanie i też dosyć starawa.
Nawet widzę, jest pokazane, jak sprzęgło samemu było zregenerować.
Tak, wszystko tutaj jest ładnie pokazane, opisane, krok po kroku, całe auto
Wydrukowano we Włoszech.
we Włoszech. I to jest 60 chyba 8 rok, tak?
Dokładnie, no. No, więc nie wiem, czy będzie widać dla porównania, ile jest dłuższa ta śruba. I właśnie ociera o sprężynki w środku i plan był początkowo taki, że weźmiemy kątówki i je po prostu troszkę skrócimy, ale zapomniałem, że przecież Michał ma w garażu dużego Fiata, którego obecnie właśnie też odbudowuje, więc na razie mu nie są potrzebne śruby. No to zrobimy po prostu tylko podmiankę. Już mamy zaoszczędzone trochę czasu, a nie będziemy przy okazji psuć śrub. Jest dobrze. No i teraz jeszcze na sam start zobaczymy, czy odpalimy samochody. No Polonez już wiemy, że odpali. Ciekawy jestem.
Dobra, sprawdzamy Skodę, czy odpali. Ale Skoda nas zawsze wszędzie dowiezie. Uwaga. Aha, dupa.
Wszystko chodzi, wszystko zgodnie z planem, jedziemy. Jesteśmy chwilę spóźnieni, ale to nieważne. Na 10 na pewno będziemy w Oławie.